Teraz będziemy oglądali Pępek Świata, czyli trzecia atrakcja, jaka jest tutaj na Wyspie Wielkanocnej. Eee, no. Wcale nie trzeba tu lecieć, proszę bardzo. Jest. No dobra, żartowałem. Tutaj jest następny moai, który się został wywalony. Czapka spadła. Został zmieciony z platformy. A jeżeli chodzi o Pępek Świata, to historia Pępka Świata jest taka, że czy tam cała historia dotycząca tego Pępka Świata, no jest taka, że leży w centrum, w centrum świata, że to jest środek. Za chwilę pokażę ten okrągły kamień. Są wkoło niego cztery kamienie, które e, są rozłożone na cztery strony świata i że to jacyś, prawda, e, starożytni tutaj to wszystko poukładali. Teraz uwaga, już nie ja, tylko będę pokazywał siebie, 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 siebie i Pępek Świata. Proszę bardzo. Tada! No i tutaj jest nasz przewodnik, który nam bardzo dużo rzeczy poopowiadał. Więc no jest to takie... Prawda jest niestety inna. Kilku gości na tym wzgórzu ileś lat temu nawalili się jak szpadle. Znaleźli ten okrągły kamień, znieśli go tu na dół, położyli cztery kamienie w koło i zaczęli opowiadać historię, że to jest jakieś starożytne, znalezione przez nich znalezisko, że to jest pępek centrum świata i w ogóle, i w ogóle. Wszyscy w to wierzyli. Ostatni podobno umarł niedawno. Opowiedział tą historię, że te kamienie tak naprawdę leżały tam na wzgórzu. Oni mieli tam imprezę, chlali i nawaleni stoczyli ten jeden kamień, obłożyli tymi czterema. Cała historia, niestety nie mogę tam wejść i pokazać, że kompas tam świruje. I faktycznie tam kompas świruje, ale wynika to z tego, że e, są to skały wulkaniczne. No i mają dużo pierwiastków, metali i tak dalej, stąd problem szalejącego kompasu.